Dzień dobry, dzień dobry. Jestem na najwyższym punkcie w miejscowości Leticia i akcja jest tego typu, że tutaj codziennie o tej samej porze przylatują papugi z dżungli amazońskiej. Jakiś taki mają zwyczaj, nie wiem dlaczego, że przyjeżdżają nad taki placyk, przylatują nad taki placyk, no i sobie nad nim fruwają takimi chmarami. No i właśnie jestem teraz w takim punkcie widokowym, w którym jest wieża kościoła. I właśnie to jest taki dobry punkt, żeby te latające papugi poobserwować. Chcecie zobaczyć roje papug, wpadajcie do Leticji.
Todos están
Pretty cool, huh? Yeah, crazy. That's really crazy.
Con todo esto que
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Wielki podróżnik z hostelu w Leticii. Tak więc po trzydniowej wyprawie do dżungli i krótkich, ale treściwych poszukiwaniach hostelu wylądowałem w jakimś takim hosteliku, który nie jest jakimś może najlepszym hostelem z możliwych, ale najważniejsze, że nie kapie na głowę, że jest poranna darmowa kawka, są jakieś koty, sympatyczna obsługa, a wszystkie te przyjemności kosztują mnie 30 zł za dobę. Także jest spoko. Co dziś będę robił, nie wiem. Wypiję kawę, zjem śniadanie i się zastanowię. Dobrze, czyli teraz wycieczka gdzieś do Puerto Narino, albo jest taka wyspa małp tutaj. Muszę ogarnąć, co tutaj jest. No także jest o 9:00 coś. 9 godzina, a mamy godzinę 8:28, czyli nie jest źle. Tak wygląda port.
Tak wygląda okolica portu w Leticii. Okazuje się, że jest mniej połączeń łodzią do Puerto Narino niż myślałem. W związku z tym będę musiał sobie darować niestety płynięcie do Puerto Narino i zaliczę tylko Wyspę Małp. W zasadzie to mógłbym sobie kupić również przepłynięcie, tudzież transport do Puerto Narino, natomiast nie za bardzo mi się chce tam nocować. Ja sobie płynę do Wyspy Małp. Miałem płynąć do Puerto Narino. To jest taka dosyć znana miejscowość tutaj, ale trochę mi nie pasują połączenia, a nie chce mi się wszystkich bambetli zabierać z hostelu w Leticii do Puerto Narino, bo musiałbym tam przenocować, żeby tam się dostać. Takie są niestety połączenia. Także zaliczę dzisiaj tylko Wyspę Małp. No, a teraz sobie tutaj pochodzę, popatrzę, co jest grane. Takie tętniące życiem o godzinie 8:48 rano miasto, a raczej miasteczko. Zaraz sobie zjem jakiś street food. No, a potem jadę na Wyspę Małp i zobaczymy. Także freestyle comeback. Wracam do freestylu. Podróżniczego freestylu. Przez 3 dni miałem wykupioną podróż po Amazonii, a teraz robię, co mi się podoba żywnie. O, tu jakieś siedzenie. To jest właśnie coś, co najbardziej lubię. Jak jest dużo lokalnych ludzi, to znaczy, że żarcie jest dobre. Skoro wszyscy tu jedzą, to znaczy, że musi być dobre. Trochę mi szkoda tego Puerto Narino, ale naprawdę nie chce mi się brać. Musiałbym wszystkie bambetle wziąć z hostelu w Leticii i zmienić nocleg z Leticii do Puerto Narino, bo niestety nie ma takiego połączenia łodzią, żebym mógł jednego dnia opędzić Puerto Narino. Więc musiałbym zabrać wszystkie bambetle z hostelu, a jutro mam samolot wieczorem do Medellin, więc po prostu mi się nie chce. Więc Puerto Narino innym razem, czyli innymi słowy prawdopodobnie w innym wcieleniu. No, a teraz czekam, około godziny czekania mam na moją łódkę do Wyspy Małp. O, tu jakieś kurcze, kiście bananów wielkie.
Tutaj domostwa. Zupełnie inne życie niż w Europie. To mi trochę Bangladesz przypominają te łódki. Ale podobno nie ma tutaj biedoty. Jak ktoś chce pracować, to będzie żył na w miarę poziomie. Jak powiedział mój przewodnik z poprzedniej mojej wyprawy do dżungli, jak ktoś nie jest leniwy, to ma dobre życie tutaj. Mieszkam sobie tutaj już trzeci dzień w Leticii i coraz więcej właśnie poznaję takich miejsc, gdzie można skorzystać z internetu. Także no są to w zasadzie jedyne miejsca, bo takiego internetu w komórce to nie ma. No ale jednak trochę cywilizacja, jak widać, tu dociera. A tu jakiś targ. O, i to jest moje ulubione śniadanie. Zaraz zobaczymy, ile to kosztuje. Uno? Okej, gracias. I tu jakiś soczek. Uno. Jakiś soczek z pomarańczy chyba. Zobaczymy, z czego to. Tak jak mówiłem, jest no problem. Tak jak mówiłem, jak nie znam hiszpańskiego, gracias. Jak nie znam hiszpańskiego, nigdy nie wiem, co jem. I tu jest jakiś soczek. I teraz jest tutaj. Ale ja nie wiem, co to za soczek. Dopóki nie spróbuję, to się nie przekonam. Ale ma to swój urok. Ma to swój urok, bo dosyć często jest miła niespodzianka. I okazuje się, że coś, co zamawiam, jest dobre. No, także zabieram się za żarcie. Tajemniczy soczek okazał się być przepyszną herbatą z cytryną bądź z pomarańczami. Nawet nie wiem, co to jest, ale jest naprawdę dobre. A do tego jeszcze skusiłem się na lokalne jakieś ciasto. Smakuje w sumie jak polskie ciasto. No, także tak wyglądają śniadania tutaj. Taki totalny freestyle. Żarcie robi robotę tutaj, naprawdę dobre. A tak wygląda targ rybny. Przeróżne jakieś dziwne ryby. Albo i nie dziwne, przynajmniej dla mnie dziwne. Nie są to na pewno nasze karpie czy inne dorsze. Niektóre duże, a niektóre dziwne.
Zapach tu nie najlepszy, ale tak to bywa w takich mięsno-rybnych stoiskach, straganach. Dobra, zawijam się stąd, bo tu śmierdzi strasznie. Te uliczki trochę przypominają Azję, bo tutaj bardzo dużo jest skuterów. W poprzednich miastach, gdzie byłem w Kolumbii, nie było, tak? Bo więcej przewaga samochodów była zdecydowana. No a tutaj jest zdecydowana przewaga skuterów. Bardzo to przypomina Azję. Nawet to nazwijmy to architektura też jest bardzo taka azjatycka tutaj. Podobne bardzo, bardzo takie domki, często z dachami z blachy. Dobra, trzeba powoli zmierzać w kierunku portu. Za pół godziny jest mój transport. Jakąś tam łodzią, nie wiem, co to będzie. A, tu są jakieś dwie laski, które widziałem w samolocie i na lotnisku. Tak to właśnie jest, jak się podróżuje, to się mija tych samych ludzi. Na przykład spotkałem tutaj Koreańczyka, z którym mieszkałem w hostelu w Bogocie. W Bogocie spotkałem dwóch Francuzów, z którymi mieszkałem w San Hill. I to też idę sobie ulicą i nagle kogoś spotykam. To jest właśnie niesamowite podczas takich podróży, no bo jakby te miejscowości jak Bogota, no to są duże miejscowości i tak nagle spotkać, nie wiem, o 10 wieczorem kogoś, z kim tam się mieszkało w hostelu w zupełnie innej miejscowości, to są naprawdę, nie wiem, z czego to wynika, ale tak właśnie podczas podróży jest, że się spotyka ludzi, których się spotkało wcześniej. Dziwne zjawisko. Nie wiem, co na to rachunek prawdopodobieństwa, ale tak to właśnie jest podczas podróży. Czy często spotykałem ludzi też, których spotkałem w innych krajach?
Amigo, buen día. ¿Bote? Pacurel, Santa Rosa, Perú.
No, no, gracias, gracias.
¿No? Bueno, amigo.
Mico Island.
¿Quiere lo mismo?
Yeah.
¿Ya tiene bote?
I have ticket, bileto, bileto. Tak, dużo takich ludzi, którzy proponują jakiś właśnie transport do różnych miejsc, ale ja już mój transport mam. A tam Guillermo wypatrzył mnie. Gdzieś jedzie, nie wiem gdzie. Może na Wyspę Małp. Fajnie, fajnie. No to właśnie tak jak przed chwilą powiedziałem, że się ludzi spotyka. Nie wiem, skąd on się tu wziął, ale się wziął. Buenos dias. No, także tak, czekam sobie teraz na mój transport.
Tutaj jacyś panowie policjanci. Jest w Leticji dosyć bezpieczne. Naprawdę, tu się czuję bezpiecznie. Tak jak w Azji. I co ciekawe, spotkałem Guillermo tutaj. To tak jak mówiłem przed chwilą, że się spotyka ludzi. Myślałem, że on się ogarnie dopiero, nie wiem, za jakąś godzinę, dwie, ale się ogarnął szybciej. I okazuje się, że zdecydował się płynąć w to samo miejsce, w które ja się wcześniej zdecydowałem. W ogóle żeśmy się nie synchronizowali. No i fajnie, to sobie popłyniemy razem. I też wracamy w to samo miejsce z powrotem do Leticji o tej samej godzinie. No i tak się właśnie podróżuje. Się tak rano wstanie i się pojawiają różne nowe rzeczy. Niezapowiedziane, nieplanowane. Na tym polega taki podróżniczy freestyle. Bardzo to lubię. Nie trzeba nic planować. Rzeczy się pojawiają po drodze. No, a teraz sobie grzecznie czekam jeszcze jakieś 20 minut na moją łódkę. Dzień dobry, dzień dobry. Jestem w parku małp i właśnie te gwizdy to przywoływanie małp tak wygląda przez przewodnika tutejszego. Jest to taki park, gdzie jest mnóstwo małp, gdzie łażą po ludziach, także pewnie zaraz gdzieś zejdą z tych drzew i będziemy mieli okazję się z nimi bliżej zaznajomić.
No aparecen los monos todavía.
A tutaj termitiera, nie wiem czy widać, no pewnie widać. Już się nauczyłem z trzydniowej wycieczki do dżungli. No, także sobie teraz idziemy zobaczyć małpki.
Cáscara, they peel.
Sí, ellos pelan la cáscara.
<laughs> Się zbiegły do mojego banana.
Amor, está aquí al frente, aquí, aquí.
O rany.
Llámalo, eso, así es.
Więcej was matka nie miała?
<laughs> There's too many, man. Oh, fuck. Oh, shit, man.
Oh shit. Zeżarły banana w ogóle.
Bueno, bueno.
No już, już po bananie.
Pero comida lo otro.
Yo también. Aquí, hágase acá, hágase acá. Aquí.
<laughs> Se acabó, ¿no?
No, pero son educados. Yo me llevo otra imagen de ellos.
Bueno. Bien, amigo.
Amor, mira tan bonito.
No dobra, zeżarły banany i poszło. A tutaj Guillermo ma jedno na ten jeszcze.
A ver una foto.
Ale też zjadła banana i przestał.
Seguro acá yo traigo otro.
They lose interest.
Oh, look, the one with the babies.
Once banana is over, then they lose interest.
No se los dé todos, ¿no?
What a failure. You got a couple pictures of me with your camera, right?
Yeah, I have no problem.
No puedo hacer un video porque no estaba grabando un video cuando se me subieron todo y no grabé nada. No hice nada un video.
No, estás a tiempo ya.
Ah, si le pido que me lo haga.
Siemka, siemka. Tak więc trafiłem do hotelu, tego samego co byłem w Leticji. Jestem wciąż i trafiłem piąty dzień czy szósty dzień tu jestem i wylądowałem w tym samym hotelu, co byłem pierwszej nocy. Okazuje się, że ten hotel ma całkiem fajne pokoje i to całkiem tanie. Tak to wygląda.
A zaraz otworzę moją komnatę. Moja komnata wygląda następująco. Trochę obrypany ten pokój. Brudny jak cholera. Ale kurczę, jest, naprawdę daje radę. Naprawdę w porównaniu do jakiegoś dorma, gdzie się śpi obok kogoś, kto chrapie, albo ktoś, kto tam hałasuje w nocy. To jest bardzo takie, bym powiedział, nie najgorsze miejsce. Aczkolwiek hostele mają taką zaletę, że jest takie miejsce, wspólna przestrzeń, gdzie można poznawać ludzi. I to jest fajne w hostelach. Jednakowoż ja w tym hotelu, w którym teraz jestem, jestem ze znajomym z Urugwaju. Więc gdzieś tam razem na browara chodzimy, na jakieś żarcie. A dzisiaj wieczorem pójdziemy pewnie na rynek, bo tam takie towarzystwo jest. Wczoraj byliśmy, gdzie tam można sobie spokojnie usiąść na jakimś murku czy ławeczce, wypić browarka albo dwa. Jest taka chillerska, lekko hippiserska atmosfera. No, także o 8 idziemy na żarcie, a potem na ten centralny skwerek. No piękna ropuszka.
Jesus.
Dawaj, dawaj. Skacz, skacz.
Watch out, man. Make sure it doesn't fucking secrete some poison or <laughs> some shit, man.
No. Yeah, maybe this is the poisonous one.
Oh.
Shit, it's huge.
Dude, it's so big. I've always been kind of afraid of, not afraid of toads, but I always, yeah.
It's a little bit disgusting, right? Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was podróżnik Michał. Właśnie wraca podróżnik z Leticji, z amazońskiej dżungli. Spędziłem tutaj praktycznie tydzień czasu, bez jednego dnia. No i jadę teraz do Medellin. Super doświadczenie. Widziałem wiele różnych dziwnych stworzeń lub mniej dziwnych. A tak wygląda lotnisko w Leticji na samiutkim południu Kolumbii. Maluteńkie lotnisko, maluteńka mieścina, a w niej wielki podróżnik. No, bardzo sympatyczna jest Leticia. Równie dobrze można byłoby tu siedzieć z 2 tygodnie i byłoby codziennie sporo rzeczy do roboty. Także tak to wygląda. A tymczasem kieruję się na północ dzisiaj. Na razie.